Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej sztuczki. Tym razem będzie to sztuczka z sznurkiem oraz wyjaśnię Wam sztuczkę wcześniej pokazaną. Ujawnię sekret nieujawniony do tej pory z numerami. Jest to naprawdę sekret, którego nie, rzadko kto zna. Dzięki temu sekretowi będziecie mogli naprawdę zaimponować. Ale na razie sztuczka będzie ze sznurkiem. Więc mam tutaj sznurek. Nożyczki, jeśli tu są. Przecięty sznurek cały, nie? Można włożyć sobie tutaj do w ten sposób. O, do nożyczek. Przecinam, bo to jest cały. Na tym to polega. Na wyjaśnienie właśnie tej sztuczki, którą mówiłem wcześniej. A więc tak. To sztuczka, jak powiem od razu, że nie do odgadnięcia. Sami zaraz stwierdzicie, że tak jest. Więc tak. Te jest dwie talie kart. Od razu biorę się za wyjaśnienie, ponieważ pokazywałem już wcześniej, więc nie będę pokazywał. Ona sobie obejrzy tytuł sztuczki, to jest z numerami. Każda karta jest ponumerowana od jednego do pięćdziesięciu dwóch. Pokazywałem. I tak, na czym to polega? Tutaj te karty są specjalnie ułożone w tej talii. Dama, piątka, tam dziesiątka, nie, nie będę pokazywał po kolei wszystkich, tylko pokażę. Narysowałem na kartce, napisałem, jak to wygląda. Po kolei, w kolejności, od górnej. Więc tak, dama, tak jest tutaj. Dama to jest D, król K, walet W, as A. I jak? Karo to jest K, a kier to jest K I, żeby było wiadomo. E, P to jest pik, a T to jest trefl. I tak karty lecą. Tak ułożone mają być. O. Można sobie zdjęcie zrobić, czy zapamiętać.
Myślę, że każdy zobaczył dokładnie, można zdjęcie zrobić. To jest te karty, tak ułożone są. Teraz te karty numeracja. Też w ten sposób, od jedynki. Tak samo jedynka, dwójka, kier, to jest jedynka. Tak dalej leci. E, szóstka, taka trzy, szóstka trefl, tak jak tam było, nie? Kani to jest kier i tak leci. Też to, to dokładnie można zdjęcie zrobić. Spód tutaj wierzch można dokładnie, żeby pokazać, jeśli nie minęło, bo to ważne. Jak już mamy to ułożone, te karty są ułożone i te ułożone są. Tak, widz mówi jakąś kartę. Zawsze dodajemy trzy do każdej karty. Jak powie na przykład trójka, to będzie szóstka. I tak. Jeszcze jedno sobie zapamiętać, to napisałem tutaj. To jest bardzo ważne. O. Jak łączymy? Karo z treflem, kier z pikiem, pik z karo i trefl z kierem. O tak, tutaj jest napisane. Tutaj. I teraz zaprezentuję tutaj, jak to wygląda. Ktoś mówi obojętnie jakąś kartę, na przykład e, siódemkę trefl. Więc te karty można potasować, nie ma znaczenia. Te nie wolno ruszać, te karty, nie wolno tasować, bo po prostu nie, musi tak być ułożone, jak mówiłem, jak jest. Siódemka kier na przykład powiedziane, nie? Kierem z czym łączymy, jak mówiłem? Kiery są pikami. Siódemka kier. Więc czego szukamy? Dziesiątki pik szukamy. Oczywiście siódemki kier też, ale najpierw dziesiątki pik. Żeby widz nie widział, więc tak, szukamy. Szukamy dziesiątka, siódemka i trzy to jest dziesięć, dziesiątka pik.
Dziesiątka pik jest, więc ta dziesiątka musi być na spodzie ta karta, co dodajemy. Więc kładę ją i teraz szukam siódemki kier dalej. Siódemka kier jest, więc kładę ją tutaj. Te karty tak kładę i teraz dziesiątka pik jest na spodzie. Numeru nie pokazuję na razie, tylko siódemka kier. Tej karty, bo ten widz kartę powiedział. Więc tak, teraz leży ta karta. Kilka kart trzeba samemu, tak z pięć, sześć, siedem, później mówię, powiedz stop, na której, mam się zatrzymać na której karcie. Mówię, obojętnie na której karcie, więc mówi stop, na przykład tutaj zatrzymuję się, więc tą kartę kładę w ten sposób. Przekładam i patrzę, na jakiej karcie zatrzymana jest. Może tak. O. Jest. Na czterdzieści. Numer czterdzieści. Siódemka kier czterdzieści. Więc tak, może zacznę od spodu, bo tu będzie było pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści. czterdziesta karta jest siódemka. Natomiast jak dobrze jest, jak się pokaże pierwsza karta tutaj, ta co ja szukam. Nie to, co widz powiedział, ta co dodana, nie? Ale jak odwrotnie będzie, trzeba zaznaczyć palcem, czy jak, żeby później dwa razy nie szukać te, tego samego. No nic tu nie poradzi na to, bo po prostu tego nie, nie ustawi tak, nie ustawi tak, nie? Więc na przykład powie ktoś e, czwórka karo, nie? To będzie siódemka karo. Mówię, karo jest, siódemka tref będzie. Siódemki też szukamy, czwórka karo. Czwórka, e, siódemka tref i czwórka karo. Siódemki tref. Jest siódemka tref, więc zaznaczę ją i chodzi czwór, czwórkę karo szukam cały czas. Może być tu na przykład gdzieś, nawet przełożę tutaj sobie siódemka kier, kier, więc czwórkę karo szukam. Raz, kier, pik, siódemka, nie, no dobrze, siódemka. A czwór, czwóreczkę szukam. Czwórka kier, czwórka tref.
Czwórka tref, nie? I ta czwórka tref idzie oczywiście na spód. Lepiej jak ona, a tu sobie zaznaczyłem, nie? Tam udaję, że szukam, tutaj nie, a tu sobie jest. Mam siódemkę kierową. A czwórka tref jest na spodzie. A czwórka się siódemka na spodzie jest. A czwórka, a czwórka kier jest tutaj. Więc, więc teraz mam na przykład i widz mówi tam ileś tam razy, nie? Stop mówię, gdzieś tam stop, nie tutaj. No numer dwadzieścia dwa zatrzymała się. dwadzieścia dwa na pewno będzie, czwórka tref będzie. Teraz jak zrobić jakiś as na przykład. Więc przyjmujemy, że as ma jeden. I takie as, ktoś powie na przykład as pik. To będzie czwórka karo. Czwóreczka karo będzie. Teraz co z damami, waletami z królami? Bo tu może ktoś zapytać, jak to z tym zrobić. Więc tak, walet ma jedenaście. Więc jak jest walet, to jest as będzie. Jak walet karo, to as tref będzie. Szukamy asa tref wtedy. Walet na przykład pik, to asa karo szukamy. Walet kier to asa pik. Karo to asa tref. W ten sposób jest. I teraz jak ktoś powie na przykład damę. Dama ma dwanaście, więc od początku idziemy. As ma jeden, więc dama to będą dwójki. Więc jak dama na przykład, no jaka dama weźmiemy damę pik, nie? Więc dwójkę karo szukamy. Jest dwójka karo, na spód kładę. Dalej szukam damy pik. Jest dama pik i kładę tutaj sobie, no. A dwójka karo jest na spodzie. Ktoś mówi tam po kilku kartach stop. Tutaj na przykład, na tej, po tej karcie, nie? Kładę.
Zatrzymamy się na, na pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa to jest dama pik. Ostatnia. Pasuje. Teraz jak ktoś powie na przykład król, to król króle będą z trójkami. Jak król będzie król na przykład e, pik, będzie trójeczka, e, trójeczka kara wtedy. A teraz, e, no tak, to było teraz, tutaj byłoby tak, jakby ktoś, e, as ma, as ma jeden, będzie czwórka, a jeszcze ósemka na przykład, nie? Jak powiem ósemka i trzy to jedenaście. Sama jedenaście, walet, będzie walet. W zależności, walet, na przykład ktoś powie ósemka, kar, ósemka karo, nie? Karo, to walet trefl będzie. Dziewiątka, podaj trzy, dwanaście. dwanaście ma dama. I tak dziewiątka na przykład trefl, to dama kier oczywiście będzie. Teraz jak ktoś powie yy, dziesiątka. Dziesiątka ma trzy, król ma trzynaście, zakładamy. I tak będzie dziesiątka, to będzie król zawsze. Dziesiątka na przykład y, pik, to król karo. Także my tutaj zawsze szukamy tej karty, nie tej pierwszy raz, nie tej, co widz powiedział, tylko tej, co my wiemy. Jak jest dziesiątka, to jak ósemka, szukamy waleta. Szukamy. Więc waleta znajdę, jak jest pierwszy walet, to dobrze układę wtedy, walet pierwszy karo jest, nie? To kładę i szukam dalej. A, a jak pierwsza jest na przykład karta ta, co widz powiedział, nie? To zaznaczam sobie tu i dalej szukam, żeby nie, nie powiedzieć, pokazać tej karty, bo pokażę tę kartę, to ktoś powie, po co szukasz dalej, nie? Jakiejś innej karty tam jeszcze. Więc tę kartę mogę powiedzieć sobie tutaj i szukam dalej. A do skutku jest, tylko tam dziewiątkę szukam, nie? I jak, jak, i już znalazłem, a ten, a ten, ta karta później tutaj jest, o, ta na spodzie już jest i tu kartę też sobie rzucam. No, to zależy od kogoś, jak to sobie każdy, tak żeby to zrobić, żeby to było po prostu miało ręce i nogi. Żeby nie szukać dwóch kart, tylko jednej. Zawsze, żeby widz widział, że jedno, jednej karty szukam. Dobrze, jak jest pierwsza karta, której ta dodana, to jest lepiej. A jak nie, no to trzeba samemu to już tam przyłożyć, czy jak, czy zaznaczyć palcem zaznaczyć tę kartę, tak żeby wiadomo, o co chodzi. Także musi być tak ułożone, jak tu powiedziałem, te tabelki. O, w ten sposób. Te karty tak ułożone muszą być. I tak samo te tutaj.
I tutaj karo z, z treflem, kier z pikiem, pik z karo i trefl z kierem. Jak mówiłem, walety są, e, za, tak powiem, walet to jest as, dama to dwójka, król to trójka. Jak e, ósemka to będzie jedenaście, to walet będzie wtedy ma jedenaście, dziewiątka to będzie dama, dziesiątka będzie król. Król ma trzynaście przyjmujemy. Tak, tych kart, co są powiedziałem, nie wolno ruszyć. Jak ktoś przełoży, przytasuje, to już nie wyjdzie. Jedną kartę wystarczy przyłożyć, już nie wyjdzie. Musi te karty być, a te możesz dać widzowi do tasowania, nawet jak ostatnia karta leży, już ta, co dodana, nie? W ten sposób. Możesz potasować, żeby to w ten sposób, żeby ta karta była zawsze ostatnia była. Ta karta ostatnia musi być, piątka tref na przykład. My te sztuczki na pewno nigdy byś nie wiem co robił, to nie, nie, nie odgadnie. Bo to naprawdę jest nawet samo to ułożenie to tak ma być ułożone i koniec. A jak to jest, to już <laughs> takie słowo, tak jest, tak wyszło z tych kart, z tych i z tych. Można sobie inaczej poukładać, nie? Ale to trochę roboty jest, żeby sobie ułożyć samemu tam, wymyślić jakieś inaczej. No to też było roboty. Także no to już z mojej strony było, było to tyle. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooka, link w opisie. Nie wiem, czy przy, przy nowym roku się zobaczymy. Jeżeli nie, to zdrówka, wszystkiego najlepszego w nowym roku. I tyle z mojej strony było.